Zrobiłem mega opening boxów na nowy update na BOXPVP rapy.pl. To, co mi wpadło, serio mnie zdziwiło. Oglądajcie koniecznie do końca. Dzisiaj losujemy 10 miliardów, więc jeżeli chciałbyś wygrać, zostaw łapkę, suba i w komentarzu napis link z Minecrafta. Uda wam się dobić 200 łapek w górę 24 godziny i jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał. Miłego. Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tradycji musiało być zadość, tak? No i dzisiaj otwieramy. To jest skromny opening tutaj rapy boxików na nowe właśnie seciory. No nie mogłem się oprzeć po prostu tym nowym setom. Szczerze, jak widzę te sety, to, że już ludzie mają prawie seta 41, no nie mogę się po prostu oprzeć i muszę też, no nie mogę być gorszy, tak, nie mogę być gorszy. Kupiłem parę tutaj rapy boxików na skromnie, skromnie, ale ja wierzę, że coś mocnego padnie. Otworzyłem to przed chwilą Gwiezdną tutaj skrzyneczkę, no i mam litra 33, więc powiem wam, no taka gówno drop, ale dobra. Zaraz otwieram trap boxy. Najpierw może zobaczymy, co w nich jest. Jest tu set Venoma na pewno, który naprawdę jest mocny. To chciał najbardziej mieczyk 40, albo na przykład miecz 39, to było mocne. Fragmenty to mnie nie interesuje, to też w sumie saturowy pył by się przydał. Powiem wam, że no będzie to gruby opening na pewno dzisiaj, więc no szczerze zobaczę, tylko zobaczę, ile kosztuje zrobienie sobie na przykład miecza 37, bo tego nie patrzyłem. Jeden saturowy pył zrobiłem sobie miecza, no i tutaj <laughs> kosztuje już 2, no tutaj pewnie 4, no i tutaj z 8, no i tutaj 16, 20, o kurde. Jeżeli chcecie kolejny taki opening na tym kanale, 300 p w górę, 24 godziny, to nagrywam wtedy od razu kolejny opening tutaj, no większej sumki rapy boksik. Otwieram to, oby coś mocnego mi wypadło, tak? Więc otwieram to, mam dwa rapy boxy, widzowie, ja się modlę, że wypadły mi tak szczerze jakieś nożyce albo coś takiego. Jak wypadły mi nożyce, będę bardzo, bardzo szczęśliwy. Dobra, otwieram. Trochę stresuję się trochę, jakbym otwierał pierwszy raz boxy, ale to wiecie, to jednak jest taka szansa, no powiem wam duża, nie? Duża, więc no dobra, otwieramy to. 3, 2, 1. I uwaga, głowa Thanosa 40, chyba mega F, tak mi się wydaje, chociaż jest to najlepsza głowa tego i zrobienie jej to są dwa saturowe pyły. Nie wiem, czy F, czy nie, ale kurczę, no trochę powiem wam, że nie marnie, liczyłem to jakiś mieczyk, ale może teraz nas jakoś to uratuje. W ogóle zobaczę, ile kosztuje ta głowa Thanosa, może przed następnym otworzeniem. Ile taka głowa może kosztować? Może ja bym to sprzedał lepiej większej ceny i to kosztuje 100 miliardów ta głowa. Miliardów to w sumie mało, tak się tę głowę. Dobra, otwieram kolejnego rap boxa, drugi rap box. Dobra, także otwieram kolejnego 3, 2, 1. Saturowe pyły. No, powiem wam szczerze, że dobra, wypadły nam najmniej tych saturowych pyłów, no czyli w sumie najgorzej. Ale wypadła mi bania Thanosa, więc w sumie git, kurde. Nie no, w sumie git ta głowa Thanosa jest. Dobra, to może szybko jakoś sprzedać, tylko nie wiem właśnie, jak to zrobić. Na pewno za jedną zrobimy sobie już mieczyk na przykład 37, to już będzie mocny mieczyk. Na resztę wydaje mi się, że sprzedamy jak na razie. No, zrobimy sobie ten po prostu mieczyk 37, żeby już jakkolwiek to wyglądało i resztę po prostu sobie selniemy. Mamy 170 miliardów, mega, mega dużo. Prawie cały secik 37, bań 40, można zacząć gierkę na serwerze. Przy okazji też, widzowie, kupiłem sobie nożyczki 37, którymi chwilę pokopałem i powiem wam, że dropik jest całkiem opcjonalny. Patrząc na to, że mam dosłownie nawet nie całą czerwoną wełnę i jestem plus minus na 4-5 miliardów, więc bardzo, ale to bardzo spoko. Nożyce jak najbardziej oddają. Dobra, to nie jest najważniejszy cel odcinka. Odkładam wszystkie te nożyce.
<laughs> I lecimy w takim razie na jakąś tutaj mocną bitkę na serwerze. Tylko żebyśmy nie zginęli na samym początku update'u. Będzie naprawdę lipa, więc wpisujemy VARPP i lecimy na mocną klepę, widzowie, z przeciwnikami. Raczej bez problemu powinniśmy tutaj znaleźć jakieś osoby. Tutaj akurat jest 1200 osób. Godzinie dosłownie pierwszej w nocy, więc no mega, mega spoko. Ziomek widzę, że tutaj po prostu podlatuje, więc od razu mu walę z dwa hity, no niestety nie trafiłem go nawet ani razu, nie, dobra. Jaki wstyd, że ani raz go nie mogę trafić. Dobry moment, żeby zmienić sobie raz CH i poszukać gdzieś tutaj osób. Może do jakiegoś trapa wejdziemy, coś takiego. Raczej to będzie fajny pomysł, żeby tutaj wbić się do jakiegoś trapika. Tutaj gracze w ogóle się biją, stack 30, kurde 7. No powiem wam, że wklejcie w jakiegoś tutaj ziomka w plecy, byłby to naprawdę dobry pomysł, tylko żeby nas nie knokali właśnie do tej strefy, bo my mamy diamentowego seta, zapomniałem go przerobić, więc zaraz to też będziemy musieli zrobić. To jest ziomek, który by sobie zginął, no prawie 36 tutaj oddał. Ziomek, no ale jak zwykle tutaj nie poszło nic po naszej myśli. Skończyło się tak, że sobie uciekł. Ja no, ja z nim nie jak coś, jak chcę się z nimi kurde bić, prawie zginął, no gdybym padł totem, no a niestety sobie wyszedł. Od razu nas bije jakiś tutaj ziomek 30. Mam nadzieję, że to nie jest żaden jakiś tutaj bejcik na trapa, bo tak właśnie też gracze nieraz trapują. Kolega nie ma perków dobrych, no 1000% nie ma perków dobrych. Gdzieś może polecieć tutaj na planetę, ale na planetach dziwne, że nikogo nie ma. W ogóle dodany kilof 41 i to jest kilof fragmentów. Wydaje mi się, że ten kilof fragmentów to jest plus minus jak ten kilof, co był wcześniej, ten kilof czasu. Jak wykopię z niego chociaż jeden fragment, to się to po prostu mija z cudem. Ale no przetestujemy to w następnym odcinku. Kupię ten kilof, po prostu poświęcę się, jak on będzie wyglądał. Mam nadzieję, że w miarę jakoś możliwości tutaj coś wydropimy z niego. Ten ziomek, kurde, no to nie mają perków, te ziomki, co mają sety 36, dosłownie nie mają perków jakichś mocnych. I to są bardzo łatwe kille dla nas. Dobra, ej, wziąłem go w pańczyny, ale od razu chyba będzie wchodzić tym sposobem. No nie, nie wyszedł sobie niestety tym, kurde, sposobem. Tutaj w ogóle gracze dziwnie grają o tej godzinie, mega tak dziwnie. Mamy tu jakichś graczy chyba w planecie w końcu. Jacyś tutaj gracze są w planetach i tego gracza na przykład zrobić mu plecy i go zabić, no. Mógł być to dobry plan, ale no nie wyszło niestety. Ej, mamy ziomka w pańczynach, no i od razu sobie uciekł. Jak oni to robią, że oni zawsze uciekają, zawsze im się udaje uciec. Ja nie wiem, jak oni to robią. Mega powiem wam, że mnie to denerwuje już powoli, ale no cóż, no. Nic na to nie poradzę, tak, nic na to nie poradzę. W ogóle jeżeli chcecie w ogóle tego teksturpaka, no to wbijajcie koniecznie na mój Discord, bo tam tego paka właśnie na te nowe seciory do 30, do 41 znajdziecie. A naprawdę warto, bo teksturpak jest przemocny. Dobra, wziąłem prawie wpadł pańczyna, ale od razu sobie diamentowy, tego diamentowego może sfokusujemy, ale no niestety co on w ogóle robi. No ale musimy na tym update'cie już zainwestować w te perki. Ja wiem, że one są mega drogie, ale w te perki dosłownie zainwestować, bo jak nie zainwestujemy teraz w te perki, to potem to ja nie wiem, ile one będą kosztować. Już chyba runa odporności kosztuje 730 miliardów, coś takiego. No to jest mega już dużo, ale Wiadomo, nowy update, nowe ceny i w ogóle wszystko podrożało. No to jest właśnie słabe trochę, że te runy są takie drogie, no ale nic na to nie poradzę. Z nimi chyba mam sojusz z tego, co widzę. Mnie nie biją totalnie. Załaduję od razu kuszę, żeby w razie co przyjąć jakiegoś gracza i mam pomysł. Patrzcie to, robimy teraz takie coś i tego gracza nawet nie przyciągnęliśmy, szkoda. Od razu robimy plecy. Idziemy chyba, jest jakimś trapem, tak mi się wydaje, chociaż nie no, jak on jest jakimś tutaj gościem od trapa i zaraz tutaj się wklei jakiś ziomek z amuletem, no to mówi się trudno, co oni w ogóle robią, co ten ziomek robi? To był pewny kill dla nas, widzowie, ale no niestety skończyło się tak, że sobie uciekł. Diamentowy ziomek nam uciekł, diamentowy, nie? Porąbane. Jakbyśmy jednego złapali chociaż w te pajęczyny, byłoby tak fajnie. Kurde, no co on w ogóle robi? Co oni robią w tych po prostu żelazach? Nie wiem, musimy tam się wkleić. Na szczęście, całe szczęście mam kill off. Teraz tego ziomka, kurde, chciałbym zabić bardzo. I teraz mu walę mocno hit, padł mu totem. Padł mu... Nie, no dobra, on musi zginąć. On musi zginąć, musi. Jak to? On totem szybko zakłada. Ja go zabijam, zabijam tego gracza, muszę go zabić. W tym momencie sobie powinien tutaj oddać killa. Ile on totemu zakłada, ile on totemu po prostu zakłada sobie. Kurde, no ile to jest totemów, no stary. No i uciekł, no nie, i uciekł, nie, i uciekł nam. Co jest w ogóle grane? No nie mają chyba totemy, jak oni to w ogóle szybko zakładają, no kurde, serio? Dwóch diamentowych nam uciekł. Została też w ogóle dodana, widzowie, jakaś strefa eventowa, gdzie można tam zrobić chyba te itemy eventowe, czyli takie coś, żeby otworzyć sobie tą skrzynkę eventową, czyli tam jest ołówek, gumka, coś takiego, wydropić jakoś, ale ja dosłownie nie mam pojęcia, jak się dostać na tą strefę eventową. Mam pojęcia, jak się tam dostać. Właśnie tutaj na spawnie jest NPC i tutaj jest skrzynka eventowa i w tej skrzynce eventowej jest talizman siły na przykład, jakiś topór, kilo fragment kosmosu, no to o czym mówiłem. No i to jest hack Batmana, który jest imo najlepszym możliwym z tej skrzynki. No i jeszcze ten talizman, no to jest takie top 2. Moim zdaniem top 3, nie skończyłem fajerwerka. Łuk jeszcze Legolasa, no i tutaj po prostu rapy box. No i żeby otworzyć takie coś, potrzeba 5 ołówków, długopis, kartka papieru, gumka i jabłko. No i powiem wam tak, jest ta strefa eventowa, ja nie wiem, jak się tam kurde dostać, a poszedłbym tam. Nie wiem, możecie zdać koniecznie znać w komentarzu, bo ja dosłownie nie mam pojęcia. Jest też ta właśnie chyba strefa AFK też eventowa, gdzie co 30 minut jest losowanie właśnie tego jednego itema i może on ci wypaść, albo też ci, żeby otworzyć tą skrzynkę eventową. Ale powiem wam, że miałem takie coś, że myślałem, czy nie otworzyć, czy nie kupić sobie na przykład 10 tych zeszytów, bo tam chyba to się nazywają zeszyty, coś takiego. Zastanawiałem się, czy nie kupić właśnie tych zeszytów, bo kosztują chyba one 30 zł i byśmy mieli chyba już jeden klucz do właśnie tej skrzynki. Nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie. No na razie tutaj poszukałbym osób. Robiąc trapa z skrzynek nie możecie ich jakby zniszczyć. I chyba to nadal działa, zaraz to możemy przetestować. Tylko znaleźć jakieś osoby na mapie. A widzę, że albo gracze awczą, albo kurde, nie wiem, co robią, ale przydałoby się tutaj jeszcze jakąś może klepę w dzisiejszym odcinku znaleźć. Bo będzie serio lipa, jak nie znajdziemy tutaj żadnej serio klepy. Widzowie, tyle z dzisiejszej po prostu klepy. No nie udało mi się dosłownie nikogo znaleźć na mapie, no ale cóż, no mówi się trudno, mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. W następnym odcinku lecimy sprawdzić tą strefę eventową, zobaczę, jak to w ogóle się tam dostać, jak to w ogóle garnąć. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. Zostawicie łapkę, suba i w komentarzu napiszecie swój nick, bo dzisiaj losujemy kolejne 10 miliardów. No i co, to było na tyle następnego odcinka, siemano, yo.